Szkoła, baczność. Poczet sztandarowy sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu. Po hymnie. Witam bardzo serdecznie, moi kochani, Was wszystkich, zarówno uczniów, rodziców, jak i nauczycieli w pierwszym dniu roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego. Cieszę się bardzo, że możemy rozpocząć go w murach szkoły i rozpocząć naukę w trybie stacjonarnym. Mam nadzieję, że Wy również cieszycie się z tego i trochę zatęskniliście przez ten okres, <laughs> nie? A ja tak, ja bardzo za Wami zatęskniłam. Bardzo chciałam Was zobaczyć w murach szkoły, bardzo chciałam usłyszeć Wasz gwar, uśmiech na twarzy. No i abyście z nami po prostu się spotkali, abyśmy mogli rozmawiać, abyśmy mogli przekazywać Wam wiedzę w sposób bezpośredni, a nie przez ekran monitora. Także jeszcze raz powtarzam, bardzo się cieszę, że Was widzę. Moi kochani, życzę Wam, aby ten rok był dla Was wyjątkowy, abyście z niego skorzystali, abyście korzystali z tego, że macie możliwość uczyć się, uczyć się w szkole, w murach razem z naszymi nauczycielami. Myślę, że docenicie przez ten okres to, Po, co po części straciliście. Myślę, że najważniejszy jest zawsze kontakt z drugą osobą. Czy to jest kolega, czy to jest koleżanka, czy to jest nauczyciel, czy inna jakakolwiek osoba. To jest zawsze w życiu najważniejsze. Pamiętajcie o tym. Nauczycielom życzę w tym roku spokoju. Życzę, aby nie było żadnych niespodzianek, które by zaburzyły tok naszej nauki, nauki stacjonarnej. Bardzo się cieszę, że na naszą uroczystość zawitały władze naszego miasta, pan burmistrz Robert Kowalczyk, witam serdecznie. Witam serdecznie panią Barbarę Siek, kierownik Wydziału Edukacji. Nauczycielom, tak jak powiedziałam, życzę spokoju, życzę bezpiecznych warunków pracy, życzę, aby ten rok był owocny i efektem tego były jak najlepsze wyniki z egzaminu w maju, bo w tym roku egzaminy ósmej klasy przesunięte są o miesiąc. Moi kochani, ten rok będzie wyjątkowy również pod tym względem, iż wchodzą w życie nowe zasady funkcjonowania szkoły. Ja te zasady już Wam przesłałam przez dziennik elektroniczny i dla Was, i dla rodziców. Proszę, abyście się z nimi zapoznali. Niemniej jutro y, pierwsza godzina będzie taka godzina wychowawcza z Waszymi wychowawcami, gdzie szczegółowo omówią z Wami te zasady, które będą panowały w naszej szkole od, no w zasadzie od dzisiaj już, bo widzicie, jak, jak wygląda rozpoczęcie roku szkolnego. Myślę, że szybciutko do tego przywykniemy wszyscy i będziemy się stosować, bo to jest dla waszego i naszego dobra. Ja mam nadzieję, że cały rok będziemy mieć naukę stacjonarną i nie będziemy musieli przechodzić na, na typ zdalny. Jutro usłyszycie pierwszy dzwonek. Myślę, że troszkę za nim zatęskniliście i myślę, że z radością jutro siądziecie w ławkach. Przypomnę, że pierwsze dwa tygodnie nauki w szkole będą odbywały się w tych samych klasach. Macie przydzielone sale i wszystkie zajęcia będą przez dwa tygodnie odbywały się w tej jednej sali. Kochani, żeby nie przedłużać, oddam głos teraz burmistrzowi miasta Pionki, ponieważ szykuje dla nas niespodziankę. Ale jeszcze też korzystając z, <laughs> jeszcze, że mam mikrofon, Przypomnę sytuację z zeszłego roku. Rozpoczynając zeszły rok szkolny, cieszyliśmy się z tego, iż otworzyliśmy nową część budynku. Nowe łazienki, nową salę, nowe zaplecze W F u, szatnie. I wtedy wyraziłam prośbę, aby reszta szkoły dorównała tej części. I po części się to sprawdza. Dziękuję bardzo, korzystając z okazji, panie burmistrzu, bo jak wszyscy zauważyliście, mamy w szkole już nowy monitoring, który został założony pod koniec czerwca już. W szkole obecnie jest szesnaście nowiutkich, bardzo dobrych kamer. dziesięć znajduje się wewnątrz budynku, sześć na zewnątrz i to jest wszystko dla waszego bezpieczeństwa. Dziękuję przy okazji firmie pana Karola Sota, która właśnie ten montaż wykonała. Drugą inwestycją jest elewacja, termomodernizacja szkoły. Jak widzicie, jeszcze nie jest zakończona, ale już mam nadzieję, że już niedługo, już bliżej końca i będziemy się cieszyć pięknym, nowym wizerunkiem naszej szkoły. I znowu wyrażam nadzieję, aby każdy kolejny rok szkolny zaczynać właśnie jakąś taką inwestycją. Pomysłów mi nie brakuje. <laughs> Bardzo bym chciała, aby powstały trybuny i bieżnia przy boisku szkolnym, ewentualnie zadaszenie, aby było ono całoroczne dla korzystania tutaj dla naszych dzieci i okolicy. Także myślę, że współpraca będzie się nadal tak układała. Ja dziękuję bardzo, życzę Wam jeszcze raz super roku szkolnego.
Szanowni pedagodzy, nauczyciele, drodzy rodzice, kochane dzieci, a szczególnie ci, którzy po raz pierwszy przychodzą do szkoły, zetknąć się z tą prawdziwą rzeczywistością szkolną. Myślę, że wszyscy mamy dość już, bo przecież pięć i pół miesiąca nie było dzwonka, nie chodziliśmy do szkoły, widzieliśmy się tylko online. I myślę, że wszyscy już mają tego dość, zarówno wy, rodzice, no i stęsknieni za szkołą nauczyciele. Szanowni Państwo, dzisiaj rozpoczynamy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy w trudnych okolicznościach i chyba wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę, że tak wiele w bezpieczeństwie epidemiologicznym zależy od nas, ale również tak wiele nie zależy od nas, bo zwykłe przypadkowe spotkanie może spowodować to, że ponownie będziemy się uczyć na odległość, a nie w szkole. Dlatego zróbmy wszystko, wszyscy razem, żeby szkoła spełniała swoją funkcję, żebyście do szkoły przychodzili po to, po co ona została powołana, czyli po to, żeby się uczyć, po to, żeby was wychowywać, po to, żeby sprawowała również funkcje opiekuńcze. Życzę Wam jak najlepszych wyników w tym nowym roku szkolnym. Ja chyba widać po tym, co się dzieje w tej szkole, że no, lubię tą szkołę. To jest mała, sympatyczna szkoła, gdzie można funkcjonować bardzo rodzinnie, bardzo tak zjednoczonym jednocześnie. Także życzę Wam wszystkiego dobrego w tym nowym roku szkolnym. Przepraszam bardzo, zapomniałbym o najważniejszym. Oczywiście staramy się nie tylko modernizować szkoły, ale również doposażać. Zapewne wiecie, że już zakupiliśmy w poprzednim roku szkolnym laptopy do szkół. Tym razem w ramach Zdalna Szkoła Plus zakupiliśmy komputery. To jest jeden z nich, który chcę przekazać na ręce pani dyrektor. Tych komputerów jest więcej i dostanie je każda placówka oświatowa w Pionkach.
Ja oczywiście bardzo serdecznie dziękuję w imieniu własnym nauczycieli i dzieci.
Pani dyrektor.
Dziękuję bardzo, na pewno się przyda.
Proszę bardzo. A jeszcze zrobimy sobie zdjęcie, bo program tego wymaga. Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie jeszcze raz. Do zdjęcia. Moi drodzy, niestety mamy takie warunki i rozpoczęcie uroczyste będziemy już kończyć. Spotkacie się za chwileczkę tu na sali gimnastycznej ze swoimi wychowawcami. Oni rozdadzą Wam oświadczenia dla rodziców. Plan lekcji, jeżeli są przygotowane, to dostaniecie. Jeżeli nie, to dzisiaj wieczorkiem będziecie mieć go na Librusie, także proszę sobie sprawdzić. I jutro zapraszam do szkoły. Szkoła, baczność!
Moi drodzy, dzisiaj mamy pierwszego września. Jest to w naszej, na naszych kartach historii dzień bardzo specyficzny. Muszę przyznać, że nie jest to dzień wesoły, ponieważ jest to rocznica wybuchu drugiej wojny światowej i to jest dla nas, dla Polaków, dzień takiej zadumy, wspomnień, ale i dumy. Dumy za to, że jesteśmy wolnymi ludźmi, za to, że walczyliśmy za naszą ojczyznę. Chcąc uczcić ten dzień, dzisiaj na Cmentarzu Nowym w Pionkach o godzinie siedemnastej odbędzie się msza święta, na którą bardzo serdecznie zapraszam poczet sztandarowy oraz wszystkie osoby ze szkoły. Dziękuję bardzo. Poczet sztandarowy wyprowadzić. Szkoła, spocznij. Ja dziękuję i oddaję głos wychowawcom. Szkoła, baczność. Do hymnu.
Po hymnie. Możecie już sobie usiąść. Witam Was, kochane dzieci, bardzo serdecznie w szkole. Witam rodziców, witam nauczycieli jeszcze raz. Bardzo się cieszę, że widzę Was w murach naszej szkoły. Bardzo się cieszę, że zaczniemy naukę stacjonarną, ponieważ, no nie oszukujmy się, jednak kontakt bezpośredni z nauczycielem jest najważniejszy. Kontakt bezpośredni e, z dziecko z dzieckiem, z rówieśnikiem, z kolegą, koleżanką również jest bardzo ważny. Nie tylko dla samego spotkania, ale również dla rozwoju dzieci, aby mogły ze sobą przebywać, rozmawiać, współpracować i się poznawać. Mam nadzieję, że ta nauka przez cały rok będzie przebiegała bez żadnych zakłóceń i przez cały rok będziemy uczyć się stacjonarnie. Życzę Wam wszystkim i uczniom, i rodzicom, nauczycielom, i sobie, abyśmy właśnie mogli się tak przez cały rok uczyć, aby nie było żadnych niespodzianek i abyśmy spokojnie ten rok szkolny przetrwali. Dziękuję jeszcze raz rodzicom za współpracę w zeszłym roku, ponieważ był to ciężki, ciężki okres dla nas wszystkich, ale myślę, że wszyscy daliśmy z siebie wszystko, aby, aby jakoś zakończyć tamten rok szkolny. Moi kochani, jutro już pierwszy dzwonek, jutro już pierwsze zajęcia z wychowawcami. Jeszcze wychowawcy jutro na pierwszych lekcjach będą Wam wszystkie zasady tłumaczyć zachowania w szkole, ponieważ jak widzicie, one się zmienią. Ja umieściłam wszystkie zasady na Librusie, w wiadomościach dla Państwa, w ogłoszeniach. Jeżeli coś będzie się zmieniało, proszę śledzić ogłoszenia i wiadomości. Ja będę tą formą Państwa informować o wszelkich zmianach, jeżeli takie będą. Natomiast, tak jak mówię, wszystko wyjaśnią dzieciom jutro wychowawcy. Troszeczkę zmieni się, zmienią się godziny przyjścia do szkoły, mianowicie, ponieważ w klasach jeden trzy praca z dziećmi jest nieunormowana. Wychowawca może sam decydować, ile czasu trwają zajęcia edukacyjne, niemniej nie może być to dłużej niż czterdzieści pięć minut, musi być później przerwa dla dzieci. Może to trwać trzydzieści minut, później przerwa. Będziemy chcieli tak dopasować te zajęcia, aby Aby grupy się jak najmniej jakby spotykały na przerwach, mieszały się. Zresztą przerwy mogą być też organizowane w klasach dla dzieci, może być przerwa jakaś śniadaniowa, przerwa na zabawę, na jakąś gimnastykę. To już jest oczywiście w gestii zaplanowania przez wychowawcę. Niemniej jednak, jeżeli chodzi o przychodzenie do szkoły, aby ograniczyć gromadzenie dzieci w szatni i żeby właśnie klasy młodsze nie mieszały się w szatniach ze starszymi, dlatego zrobiliśmy piętnastominutowe jakby przesunięcie właśnie w planie klas jeden trzy. Dzieci będą przychodziły z tych klas na godzinę ósmą piętnaście codziennie, ale o te piętnaście minut dłużej będą zostawały w szkole. I to też właśnie, tak jak powiedziałam, ograniczy to gromadzenie się w szatniach. Jeżeli chodzi o przychodzenie, bardzo proszę rodziców, aby nie przebywali w szkole. Rodzice, którzy przyprowadzają dzieci, jedynie mogą wejść z dzieckiem, jeżeli jest taka potrzeba, bo myślę, że druga i trzecia klasa już wiedzą, gdzie mają szatnię, jak trzeba się przebrać, że buciki trzeba do worka schować, powiesić na wieszaczku. Zresztą, tak jak mówię, pierwszy dzień będzie taki organizacyjny, wychowawca zejdzie z dziećmi do szatni, wszystko wyjaśni, wszystko pokaże. Także myślę, że też proszę ograniczyć również to schodzenie z dziećmi do szatni. Wyjątek stanowi oddział przedszkolny, gdzie dzieci są malutkie i dziecko trzeba podprowadzić do szatni. Szatnia jest na korytarzu, na parterze, przy oddziale, także tam jak najbardziej można z dzieckiem podejść. Przypominam, że tylko jeden opiekun, jeden rodzic wchodzi z dzieckiem do szkoły, zachowując dystans, mając maseczkę i dezynfekując oczywiście ręce. Do szatni oddziału maksymalnie cztery, czworo dzieci z rodzicem może wejść. Jeżeli w jednym czasie przyjdzie więcej, proszę poczekać na korytarzu, aż zwolni się, prawda, miejsce i, i wtedy, wtedy wejść z dzieckiem. I nie wchodzimy do sali oddziału, tylko dziecko przekazujemy w drzwiach wychowawcy bądź woźnej oddziałowej. I, i tak samo przy odbiorze. W drzwiach sygnalizujemy, prawda, że, że rodzic przyszedł po dziecko i dziecko jest wydawane rodzicowi. Także no, takie, takie ogólnie są zasady i bardzo proszę je przestrzegać. W klasach jeden trzy rodzic żegna się z dzieckiem w przedsionku szkoły, czyli już do samego, do samego tutaj na schodki, do samego korytarza wchodzą już same dzieci.
Dlatego po tej części uroczystej rozpoczęcia roku szkolnego jedynie klasa pierwsza będzie miała spotkanie z wychowawcą w sali numer trzy, ponieważ tutaj mamy nowe dzieciaczki i one jeszcze nie znają topografii szkoły. Pani wszystko pokaże, wytłumaczy i rodzicom, i dzieciom, aby, aby to wszystko sprawnie nam codziennie szło. Dobrze się składa, że sala klasy pierwszej znajduje się naprzeciwko wejścia do szkoły, dlatego też nie będzie problemu, że dziecko zabłądzi, że dziecko trzeba doprowadzić do drzwi. Rodzic jakby do ostatniej chwili wejścia dziecka do sali będzie, będzie widział dziecko. Także myślę, że poradzimy sobie wszyscy razem, będziemy współpracować. Bardzo proszę o wyrozumiałość, chociaż wiem, że Państwo również niepokoją się o dzieci, dlatego musimy zachować te wszelkie normy bezpieczeństwa, dystansu, aby nic się nie stało. Moi kochani, dzisiaj ważny dzień, szczególnie, tak jak powiedziałam, dla pierwszaczków, ponieważ stają się dzisiaj pełnoprawnymi uczniami naszej szkoły, ponieważ w zeszłym roku byli jeszcze w oddziale przedszkolnym, natomiast od dzisiaj, za chwilkę, staną się uczniami Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwa. Aby to się stało, muszą złożyć nam tu oficjalne ślubowanie. Zapraszam klasę pierwszą i panią Joasię Henzold, która będzie wychowawczynią klasy pierwszej. Na środek zapraszam. Jeszcze troszeczkę cofnijcie się do tyłu, żeby tu jest dużo miejsca, żebyście się zmieścili wszyscy. Proszę bardzo, pierwsza klasa w całej okazałości. Zapraszam wychowawczynię tu do mikrofonu. I żeby to było jeszcze bardziej uroczyste, to proszę szkoła baczność do ślubowania.
Ślubuję być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły. Ślubuję.
Dobrze, to razem ze mną mówcie, dobrze? Słuchajcie. Będę uczyć się w swojej szkole, jak kochać ojczyznę, jak dorosnę. Ślubuję. Teraz też raz. Będę starał się być dobrym kolegą, swoim zachowaniem i nauką sprawić radość rodzicom i nauczycielom. Ślubuję.
Dziękujemy, wielkie brawa. Ja Wam, moi drodzy, bardzo gratuluję. Jesteście już uczniami szkoły podstawowej klasy pierwszej. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz wielkie brawa. Zajmijcie już swoje miejsca. No widzę, że bardzo się uczniowie cieszą, że już są w klasie pierwszej. Życzę Wam, e, moi kochani uczniowie, samych sukcesów, samych dobrych ocen, uśmiechu na twarzy, abyście byli radośni i zadowoleni i abyście mieli jak najlepsze wyniki w nauce. Nauczycielom życzę spokojnej nauki, wytrwałości, jak najlepszych również osiągnięć, a Państwu, rodzicom, życzę również cierpliwości, wyrozumiałości i też przede wszystkim współpracy z nami. Ja na dzisiaj dziękuję ślicznie i tak jak powiedziałam, klasa pierwsza idzie na spotkanie do sali numer trzy, a reszcie dziękuję ślicznie i do zobaczenia jutro.